Moment, ej! Tak do niczego nie dojdziemy. Więc co teraz? Zacznijmy od początku.
Ja nie odpuszczę lekcji aktorstwa.
A ja muszę chodzić na capoeirę.
Okej. Aktorstwo, capoeira, motocross. No to postanowione. Rozwiązujemy zespół.
Świetnie, no to widzimy się jutro, prawda?
Tak, jasne. I porozmawiamy o moim wynagrodzeniu.
Tym się zupełnie nie przejmuj, nie ma problemu.
To świetnie. Do jutra.
Do jutra.
Cześć. O czym rozmawiałaś z tamtą kobietą?
O nie, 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 nie! Jak mogłeś tak późno wrócić z roboty? A tak chciałam cię przedstawić Marii. Tak naprawdę to Esmeralda, ale dla nas będzie Marią.
Czekaj jedną chwilę, ja naprawdę zupełnie nic z tego nie rozumiem.
No to słuchaj tego, co mówię, Mati. Zatrudniłam aktorkę, która będzie grać Marię. Czy to nie genialne?
Tak, to jest genialne, ale skąd weźmiesz pieniądze, żeby jej zapłacić? Trochę cię poniosło, moja ty geniuszko.
No właśnie.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Tylko nie pimpuś. Nie!
Mati, nie!
Coś ty zrobiła.
Marko, możesz odebrać? Zostawiłam ci setkę wiadomości. Oddzwoń.
Francesca!
Tu jesteś. Jak miło. Możemy pogadać osobiście, bo przez telefon nam nie wychodzi. I chcę ci coś powiedzieć, Marko. Tak się nie można zachowywać. Byliśmy na jednej randce, najlepszej, na jakiej w życiu byłam, a ty mnie olewasz.
Skąd? Odkąd cię poznałem, ciągle o tobie myślę. Dlatego chcę ci coś powiedzieć.
Możesz sobie darować po tych wszystkich nieodebranych połączeniach.
Będziesz ze mną chodzić?
Ech.